W Zespole Szkół numer trzy w Tarnobrzegu podsumowano kolejną odsłonę projektu Wisłosan Young Staff Academy, który jest realizowany pod patronatem Agencji Rozwoju Przemysłu. Dzięki temu uczniowie i nauczyciele z tarnobrzeskiej budowlanki wzięli udział w warsztatach rozwijających kompetencje miękkie, takie jak zarządzanie emocjami, sztuka autoprezentacji oraz umiejętność pracy w zespole. Uczestnicy otrzymali dyplomy oraz stosowne certyfikaty. Program jest realizowany już czwarty rok i co semestr dwie szkoły biorą udział w dodatkowych zajęciach. Są one prowadzone przez doktor Małgorzatę Makowską, trenera rozwoju osobistego oraz doświadczonego wykładowcę akademickiego. W ramach siódmej odsłony projektu z oferty skorzystało kilkunastu uczniów oraz kilku nauczycieli z tarnobrzeskiej budowlanki.
Te zajęcia są przeznaczone dla uczniów klas maturalnych lub przedostatnich klas, czyli dla tych, którzy idą w świat i potrzebują tych umiejętności miękkich, tak? Czyli komunikacyjnych, odporności, autoprezentacji, umiejętności pracy w grupie i wielu, wielu innych. Schemat jest taki, w całej szkole jest dwadzieścia jeden godzin zajęć, z czego dwie godziny są takiego wykładu wprowadzającego, w którym uczestniczą i uczniowie, i nauczyciele. Potem jest dwugodzinny warsztat dla nauczycieli, trzygodzinna superwizja dla dyrekcji, dla pedagoga, psychologa szkolnego i wychowawców, a reszta to są warsztaty dla młodzieży, no i dzisiaj podsumowanie.
Warto brać udział w takich dodatkowych rzeczach. Są to kompetencje miękkie, które są niezmiernie potrzebne w otaczającym nas świecie, szczególnie dla młodzieży, ale nie tylko młodzież brała udział w tym, w tych warsztatach, szkoleniach, które odbywały się od ponad miesiąca, ale również nauczyciele. Uważamy, że no nie samą nauką człowiek żyje i szkoła żyje, że oprócz wszelkich przedmiotów, egzaminów, matur, egzaminów zawodowych, codziennych zmagań z matematyką, fizyką i przedmiotami zawodowymi, niezmiernie ważne są właśnie nabywanie przez młodzież kompetencji miękkich.
Pomysł organizacji warsztatów narodził się z rozmów indywidualnych i ankiet przeprowadzanych wśród przedsiębiorców z terenu Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Zwracali oni uwagę na potrzebę kształcenia kompetencji miękkich wśród młodzieży. Od dwóch edycji do projektu zostali również włączeni nauczyciele, aby kontynuować i wzmacniać na lekcjach wychowawczych wiedzę i umiejętności rozwijane podczas warsztatów.
Ogólnie problem jest i to już od wielu lat się dostrzega, stąd ten pomysł powstał kilka lat temu, żeby gdzieś tę niszę wypełnić. No i ten projekt realizowany właśnie we współpracy ze mną przez Wisłosan, to jest projekt unikalny w skali kraju. Ja osobiście jestem przekonana, że te umiejętności zawodowe, tak zwane twarde, budują się na fundamencie umiejętności miękkich, czyli tych życiowych. Jeżeli po prostu ktoś, mówiąc wprost, nie radzi sobie z życiem, to i ciężko mu będzie w pracy.
Pani doktor Małgorzata Makowska robi to z takim wdziękiem i gracją, bo dzisiaj nie jest prostą rzeczą Przekazać wiedzę ludziom młodym, tak? Powiedzmy, ta dyscyplina i utrzymanie osoby w obecności na wykładzie często mija się, patrząc to, co się dzieje na uczelniach wyższych z młodzieżą. Natomiast no, pani doktor posiada takie kompetencje, żeby swoimi zajęciami wzbudzić spore zainteresowanie. Kontynuujemy coś, co zyskało na popularności.
Do projektu mogą przystąpić zarówno szkoły ponadpodstawowe, jak i uczelnie wyższe o profilu zawodowym oraz placówki edukacyjne współpracujące z przedsiębiorcami z terenu tarnobrzeskiej strefy. W planach jest także rozszerzenie projektu o szkoły podstawowe z racji faktu, iż braki w tym zakresie widoczne są już na tym poziomie edukacji.
To jest coś innego, tego w szkole nie uczą. No i jest tutaj też wiele takich rzeczy mm, sięgających w najnowszą naukę, plus wiele zajęć praktycznych, na przykład jak opanować stres, jak sobie wyrównać oddech, jak poprawić koncentrację, jak sobie wyznaczyć dobry cel, jak wzbudzić w sobie motywację, jak się dogadać z drugim człowiekiem, no i co najważniejsze, jak się dogadać ze sobą, bo, bo to jest taka umiejętność no dosyć rzadka.
Może nie kwestie finansowe, co bardziej ten harmonogram pani doktor jako twórcy tego programu i tego projektu powoduje, że no możemy sobie pozwolić na wybranie dwóch szkół w jednym semestrze, czyli automatycznie cztery szkoły w trakcie roku szkolnego jesteśmy w stanie zainteresować tymi warsztatami. Zdecydowaliśmy się współpracować z Tarnobrzeską Popularną Budowlanką i zespołem szkół numer dwa w Nowej Dębie, a więc na obszarze strefy.
W murach tarnobrzeskiej budowlanki uczestnicy projektu otrzymali certyfikaty oraz stosowne zaświadczenia. Dokumenty potwierdzające odbycie szkolenia przekazywała również Agencja Rozwoju Przemysłu. Nabyte doświadczenie oraz kompetencje będą przydatne, co pokazują poprzednie edycje projektu.
Myślę, że to są bardzo cenne dokumenty, y, dlatego że no, pracodawcy coraz bardziej widzą, że pracownik z umiejętnościami miękkimi to taki radzący sobie z emocjami, umiejący się dogadać z innymi, to jest naprawdę bardziej cenny pracownik, e, bo ktoś, kto tych umiejętności miękkich nie ma lub ma je słabo rozwinięte, nawet jeśli jest doskonałym specjalistą, no jest narażony na szybsze wypalenie się, a poza tym zwykle nie potrafi pracować w grupie, nie potrafi sobie poradzić ze swoimi emocjami i wtedy powstaje dla pracodawcy problem.
Nigdy nie będzie wiadomo, co młodzież w przyszłości będzie robiła po szkole. Czy pójdą na studia, czy wyjadą za granicę, czy zostaną może w naszej małej ojczyźnie. Także wszelkie takie certyfikaty, umiejętności, które nabywają, zaświadczenia, które zdobędą, które są certyfikowane, mogą być im potrzebne w przyszłym życiu.
Podobne podsumowanie odbędzie się w lutym w Zespole Szkół numer dwa w Nowej Dębie.
W semestrze wiosenno-letnim udział w ósmej edycji programu wezmą dwie kolejne placówki. Wedle planów takie działania będą realizowane również w kolejnych latach.
Agencja Rozwoju Przemysłu jest spółką prawa handlowego, więc tak naprawdę z końcem roku szefowie nasi, Rada Nadzorcza i zarząd rozlicza nas z wyników finansowych, no ale z tyłu głowy z racji specyfiki mamy tak zwaną powinność statutową, tą misję i uważamy, że poprzez partycypację w wielu wydarzeniach o naturze kulturalnej, sportowej, ale też edukacyjnej spełniamy pewną misję dla społeczności lokalnej, na terenie której funkcjonuje Tarnobrzeska Specjalna Strefa Ekonomiczna Wisłosan. I tak będzie.